Cześć, dzisiaj kolejna część przygotowania do szczelnego montażu okien. Dzisiaj ta część bardziej widoczna i o co dokładnie z nią chodzi. Tak jak macie przygotowane otwory okienne. Tak jak wam mówiłem, jeżeli coś wystaje, to trzeba zakleić. Tak jak tutaj już jest niewielka, to już zakleję tym klejem, który tutaj mam. I o co chodzi? Tu mamy klej do siatki. To znaczy klej do styropianu, tak? To jest klej akurat firmy Alpol, zaraz zobaczycie, pokażę wam opakowanie. I co my musimy tak naprawdę zrobić? Tutaj beton komórkowy, nawet jakbyście go zagruntowali, to nawet po zagruntowaniu on jest zawsze sypki, zawsze się będzie sypał. Niezależnie od tego, jak mocnego kleju użyjecie do taśm, on się zawsze będzie sypał. Więc żeby tego uniknąć, trzeba zaciągnąć to klejem, bo on się nie sypie, natomiast tynk się sypie. Jeżeli byście to zaciągnęli na przykład tynkiem zwykłym, na przykład gipsowym, czy to Goldmanem, czy jakimkolwiek innym, on będzie sypki po wyschnięciu. Natomiast to nie jest sypkie. I właśnie trzeba zabezpieczyć tą płaszczyznę. Dół, górę, górę jeszcze muszę zapianować, ale to już na spokojnie. Więc tak, tą płaszczyznę, tą, tą oraz zewnętrzny kawałek około 15 cm, tak? Jeżeli ktoś nie wie, ile to jest 15 cm, można sobie złapać pacę. Paca tak ma 12, 15, będzie połowa pacy. Jako że tą pracę będzie wykonywać moja małżonka, ona ma poziomicę wokół, więc u niej akurat nie ma z tym problemu, ale ja to jestem ślepy, mi to może zrobić kreski, ja i tak nie będę widział. Więc ja sobie po prostu zaznaczę na pacy. Na lenia. Około 15 cm, więc tutaj nie ma jakiejś wielkiej, wielkiej filozofii. Więc mamy zaznaczone na pacy. I co teraz trzeba zrobić? Bierzemy po prostu nasz klej. Tak. I rozprowadzamy. To ma być cienka warstwa po całości. Jeżeli są otwory, to już je można wypełnić tym klejem, jeżeli gdzieś jeszcze tego żeśmy nie zrobili. To nie ma być grube, to nie ma być Bóg wie jakie, to ma być po prostu nałożone i ściągnięta równomierna warstwa. Więc to jest tu. Mam nadzieję, że widzicie to, co robię. Żadnych narożników nie obsadzamy, ani takich widzimy się, to nie do tego. Więc tutaj jakby nie ma z tym problemu. Zaciągamy to.
Jeszcze pokażę tutaj, o co chodzi, więc ściągamy to sobie na równo. Jeżeli gdzieś tam brakuje, to po prostu dokładamy. No, żadna filozofia. To ma nam zapewnić jednolitą chłonność, znaczy nie jaką chłonność, to ma nam zapewnić to, że podłoże nie będzie pylić, tak? Czyli będzie przygotowane pod montaż właśnie ciepłych taśm. Natomiast tutaj tak samo, tak? Czyli o, tutaj trochę bałaganu mam. To będzie żona robić, to jej zadanie, ona będzie się w to bawić. Ja jej nie będę przeszkadzał, tylko po prostu chcę wam nagrać, o co mi chodzi. I tak jak mamy naszą miarkę, tak? Widzicie? 15 cm, czyli tak jak o, w zupełności wystarcza. I tak samo tutaj, tak? No i tak kawałek po kawałku. Jeżeli ktoś nie ma wprawy, tak jak ja, to zejdzie mu się chwilę dłużej, tak? Profesjonalista by raz, dwa to zaciągnął. Ja robię to po raz pierwszy. Więc widzicie, mi się trochę schodzi. Jak mamy takie narożniki, to ja też po prostu klejem tu trochę przejechać, wyrównać. Ale nie ma co się nad tym też jakoś bardzo, że tak powiem, spuszczać. Cienka warstwa po całości. Ściągamy nadmiar, żeby nie było, że wykleimy tutaj jakieś 3-4 cm tego kleju, bo to nie na tym polega. Dobra, i jedziemy dalej. Żona miała patrzeć, ale akurat mama coś zawołała i poszła, więc trochę więcej wam pokażę, jak robię. Wszystkie otwory okienne trzeba tak przygotować, tak? To nie ma tak, że któregoś tak nie przygotujemy. Wszystkie mają być tak właśnie zaciągnięte. To ma zapewnić właśnie zrównoważone, że tak powiem, przyleganie taśmy. Bo bez tego one będą po prostu się odklejać. Nawet jeżeli ktoś wam powie, że grunt nałoży czy coś, nie słuchajcie, bo to nie pomoże. Naprawdę. Uwierzcie, że zaciąganie samym gruntem betonu komórkowego to nic nie da. A, jeżeli ktoś by się zastanawiał, oczywiście tak samo jak ja w tej chwili robię, robimy też na porotermie. Identyczna sytuacja jest z porotermem, też tak zaciągamy, przy czym poroterm jest porowaty, tak? Więc na dole Tak jak macie dolną część krawędzi otworu okiennego, tak jakby tutaj byłyby pory, że tak powiem, porotermu, to w tym miejscu wyklejacie siatkę. Tak? Czyli przyklejacie siatkę taką jak do właśnie do ocieplenia i to wam daje tą możliwość i właśnie, znaczy wyklejacie siatkę, zaciągacie siatkę z klejem, potem czekacie aż wyschnie jeszcze jedna warstwa samego kleju i to jest na gotowo, tak? I w ten sposób zostawiacie. I to jest przygotowany otwór pod szczelny montaż okien. Ktoś by się zastanawiał, szczelny, ciepły. Każdy montaż w dzisiejszych czasach powinien być z wykorzystaniem przynajmniej taśm paroszczelnej, paroprzepuszczalnej, ponieważ już od 2002 roku są wydane wytyczne Instytutu Techniki Budowlanej na temat właśnie montażu okien. No i zaciągamy tak krok po kroku. Była przerwa w nagraniu, bo bocian nad chałupą, miałem się obrócić. <laughs> Co by to nie znaczyło. No więc mówię, jak są gdzieś jakieś większe ubytki, no to można też sobie tym klejem poradzić, takie już tutaj, tak jak tutaj. Dzisiaj docinałem ten bloczek, dlatego nie był wcześniej zagruntowany, znaczy zaciągnięty tak jak wcześniej wam pokazywałem, a że dzisiaj chcemy to zrobić, no to dlatego to tak wygląda. Dobra. No i to samo tutaj, tak? Taśmy są z każdej strony, więc jeżeli gdzieś jakiś paproch się dostanie, no to oczywiście wywalić, no bo po co mam paprochę? Tu macie na przykład 10 cm podmurowania. Może od początku zacznę, to zaraz, bo ktoś może zgubić wątek. A poczekajcie chwilę, to już skończę.
Więc tak, ogólnie poziom podłogi, już Wam kilkukrotnie mówiłem, znajduje się tutaj na wysokości pierwszego bloczka, tak? Tutaj jest niżej w tej chwili. Ale dlaczego tak? Ponieważ będzie różny rodzaj montażu stolarki okiennej. Tam będzie podwalina pod HS-a od samej podłogi, natomiast tutaj będzie podwalina już mniejsza, bo jest 10 cm podmurowane. I to jest jak najbardziej prawidłowe. Przy czym warto zwrócić uwagę, żeby tak było zrobione. Żebyście mieli wykorzystaną tak zwaną ciepłą podwalinę, na przykład klinaryt, purenit, puroterm. Tak chyba puroterm się nazywa. Żeby nie było tak, że macie tylko poszerzenia systemowe. To ja wiem, że to jest jedna z metod, poszerzenie systemowe, ale minusem poszerzenia systemowego jest to, że ono jest po prostu zimne. A wy nie chcecie zimnych rozwiązań. Uwierzcie mi, jak już wydajecie, okna nie są tanie. To nie jest tak, że okna kosztują 50 czy 60 zł, tak? Okna to jest kupa kasy. Więc jak już wydajecie tyle pieniędzy na okna, to nie żałujcie już na prawidłowy montaż, czyli szczelny, bo naprawdę kwota tam 2 czy 3 tysięcy złotych, no nawet przyjmijmy to, jeżeli to jakiś bardzo drogi montażysta, więc nawet tam przyjmijmy 5 tysięcy złotych na koszcie budowy całego domu, to nie jest jakaś wielka suma, a korzyść jest nieporównywalnie większa, bo nie oszukujmy się, mamy tutaj mur 24 cm, do którego dokleimy 20 cm styropianu, więc będziemy tutaj mieli 44 cm grubości ściany, gdzie montujemy okno, które jest takiej grubości. Więc ono jest najcieńszym elementem muru. A ludzie się zastanawiają, czy jeszcze można montować okna dwuszybowe. No naprawdę, to już ręce opadają. Nie przecieramy też za mocno, że nie było, że docieramy się z powrotem do betonu. Jak widzicie, w ten oto sposób, kawałek po kawałku, można sobie zmierzyć. Jest około 15 cm i tak ma zostać. Dobra, wróciła żona, będzie ona działać. Może jak będzie chciała, to wam pokażę. Ale ja znikam. No to jest takie coś, może jeszcze pokażę przy innym oknie.
Przygotowanie otworów okiennych i drzwiowych, jak sama nazwa wskazuje, dotyczy również drzwi, więc jeżeli planujecie drzwi również, a raczej powinniście planować, jeżeli nie planujecie, to planujcie drzwi ze szczelnym montażem, to również trzeba zaciągnąć klejem do styropianu otwory drzwiowe. Nie ma tutaj jakiegoś wielkiego zróżnicowania względem tego, co było wcześniej. Tak samo zaciągamy i tu, i tu. Klej można zrobić taki bardziej rzadki, wtedy łatwiej go nałożyć. I tak każdy otwór drzwiowy i okienny przygotowujemy. Akurat tutaj mi zostało kleju z zabawy z ościeżą na bramie, więc żeby nie marnować po pierwsze kleju, po drugie, żeby nie tracić czasu, no zająłem się kolejną rzeczą, którą trzeba zrobić, tak więc warstwa ma być cienka, ona ma zapewnić tylko zwiększoną przyczepność dla taśm. Więc tutaj nie trzeba jakiejś, Bóg wie jakiej warstwy tego nakładać. Zresztą tak jak mówiłem już przy oknach, tak, to jest dokładnie to samo. Ma być cienka warstwa na całości. No, myślę, że każdy z tym sobie podoła. I mówię, naprawdę, co by... Część osób wam powie, że ciepły montaż, na co to komu, przecież to nic nie daje. Daje, daje, bo ktoś powie, ale kiedyś nie było takich wynalazków i ludzie żyli, tak samo jak i trzyszybowe okna, inne takie rzeczy. Tak, faktycznie, kiedyś nie było trzyszybowych okien, były jednoszybowe nawet i inne takie wynalazki, tylko że kiedyś to tona węgla nie kosztowała tyle co teraz. I to jest ta podstawowa różnica. Kiedyś można było sobie pozwolić na domy wysokokaloryczne albo niskoenergetyczne, znaczy wysokoenergetycznie, jakby to powiedzieć, o dużym zapotrzebowaniu na opał. Można było wręcz mieszkać w dziurawym domu, bo po prostu opał był bardzo, bardzo tani. Natomiast w momencie, kiedy teraz mamy opał, <laughs> gdzie mamy na przykład piec piątej klasy na pelet, to wszystko fajnie, tylko że pelet do tego pieca nie kosztuje 500 zł, tylko prawie 1000 za tonę. Albo nawet i więcej. Więc trzeba jakby zwrócić na to uwagę, że to nie jest takie hop siup, tanio, tanie. I właśnie po to między innymi wymyślono szczelne montaże, aby zabezpieczyć piankę, która jest przed degradacją, aby nie było problemów z wilgocią i innymi problemami, które się napotyka. Tutaj, jak widzicie, była doklejka, bo okazało się, że jednak producent nie był w stanie wykonać drzwi tak szerokich, jak chcieliśmy w tej wersji, więc trzeba było zmniejszyć otwory, wszystkie tak naprawdę, więc jest doklejone 8 cm na każdym otworze. To jest oczywiście Solbet, no bo Ytong ma bloczki 20, a mi chodziło, żeby było 24, więc to jest Solbet 8. No i jest ona doklejona na pianoklej Tytan 60 sekund jest przyklejona, się nie ma prawa ruszyć w żaden sposób. I tak samo będzie zaciągnięte, jeszcze tylko tutaj muszę wyszlifować w jednym miejscu, no bo się okazało, że jest troszeczkę za wąsko, tak? Okazało się, że teraz po doklejce jest troszeczkę za wąsko, więc tam będę musiał poprawić. Teraz idę na kolejne drzwi, tak kawałek po kawałku. No tu już widzicie, też już obsycha. I tak kawałek po kawałku wszystko robię sobie. Jak jest możliwość, to trzeba robić, tak? No tutaj też widzicie, też była doklejka. No to już można zdjąć w ogóle. No, była doklejka. Tutaj też będzie trzeba troszeczkę przeszlifować ten górny bloczek, bo troszeczkę odszedł, ale tą stronę mogę zaciągnąć, więc teraz właśnie tą stronę zaciągnę. Zaciągnę tą i tą stronę, czyli zewnętrzną. No i teraz znowu będę sobie to robił, więc zobaczycie najwyżej w przyspieszonym tempie. Tu widzę, że jeszcze muszę odciąć kawałek bloczka, więc w przyspieszonym tempie zobaczycie, jak to robię.
Jeżeli macie tak jak tutaj nadproża ze szparą, to przed zaciągnięciem tego klejem po prostu trzeba wziąć pianki poliuretanowej, napsikać najpierw, żeby zmoczyć.
Ona sobie ładnie się rozpręży, przynajmniej powinna się. Jak się rozpręży, po prostu nadmiar odcinamy, a resztę zaciągamy klejem i to w zupełności wystarczy. Znaczy klejem do styropianu. Jak widzicie, udało się zaciągnąć, to żona robiła, zaciągnęła całe, tak samo zrobiła jeszcze okno w gabinecie i tutaj kawałek okna tarasowego. Zaciągnięte jest dookoła oraz w środku, to już wyschło, bardzo szybko schnie ten klej, więc to nie ma z tym problemu. Tam jeszcze będzie wycięta ta pianka i zapaćkane to, co jest na łączeniu, natomiast samych nadproży nie trzeba, tak samo jak i jeżeli macie elementy żelbetowe tutaj wylewane, to też ich nie trzeba tak zaciągać. To jest jedynie do porotermu i do betonu komórkowego. No i tak przygotowane ościeże są gotowe do wyklejenia właśnie taśm z ciepłego montażu. No i tyle.